Puk, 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 kto tam?
Puk, puk. A pokażę. Dzień dobry, siema, cześć wszystkim.
O, dzień dobry, znamy tego pana, Mateusz Karbowy. Nie możemy już w tym stroju startować.
Nie no, się rozbiorę z tej ostrej oczywiście, ale mam też takie spodenki galaktyczne, także i tak rakieta będzie odpalona.
O, czyli będzie show.
Będzie lot w kosmos i na planetę Midoriyama.
No dobra, to opanuj głowę, jak prawdziwy kosmonauta teraz.
Tak, i ja lecę na szczyt.
I samo się zrobi, dokładnie, leć!
Do kosmosu.
Do zobaczenia tam na górze. Dosłownie.
Jest to już moja piąta edycja i powracam co rok, żeby wywalczyć ten tytuł, ponieważ jest to program, który uzależnia, bo tutaj naprawdę dzieje się bardzo dużo, jest tyle emocji, pokonujemy swoje słabości, swoje ograniczenia. Chcę w końcu tam na górze stanąć, grawitacja będzie wyłączona i zrobić to, co sobie zaplanowałem.
Mateusz Karbowy, tak, to jest nasz kolejny zawodnik. E, głowa sprawdzone, mięśnie sprawdzone. Możemy odpalać.
A zatem ostateczne odliczanie i rakieta startuje.
Swoją drogą, Juras, ty ciągle zastanawiasz się na temat, y, jaką dietę zastosować.
No.
Jestem bardzo ciekawy, czy na diecie kosmonautów y, wytrzymałbyś i ile byś wytrzymał.
To zależy, ile diet byłoby naraz. <laughs> Patrz, jakim tempem leci Mateusz Karbowy. On nie tylko chce awansować do półfinału, ale chce pościgać się na Power Tower.
Przypomnę, to finalista pierwszej, drugiej i czwartej edycji. W szóstej dotarł do półfinału Mateusz Karbowy. No i to był dla niego duży zawód. On należy do tej takiej proligi zawodników ninja.
Tak jest.
No dobra, dawaj, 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 stary.
Weteran, elita.
No też Mateusz Karbowy, jak na prawdziwego wojownika przystało, nie ustrzegł się urazów, miał zerwany biceps, ale jak widzimy, wszystko pracuje już w sposób idealny. Jest wyleczony, jest silny
Co to dla niego? Pikuś.
i za chwilę będzie na... Oj, ma pierwsze problemy. To by było duże zaskoczenie, gdyby Mateusz Karbowy nie doskoczył do tego, e, do tej
O.
Jest, jest, jest.
obręczy, ale zaskoczenia... Nie!
Nie, nie, nie!
Patrz, ale sensacja!
Niespodzianka, kolejna niespodzianka na torze.
No to już jest sensacja!
Co się wydarzyło? I Houston, jednak mieliśmy problem.
Bardzo blisko. I wylądował. <laughs> I się ręka wyschnęła. Ale zobaczymy, może będzie półfinał jeszcze. Wtedy się zemszczę na tym torze. I zadbam o chwyt lepszy.
Zobaczmy, co zawiodło. Nie poszło w pierwsze tempo. No i stracił, stracił dużo sił Mateusz Karbowy. Mówiłeś o tych kontuzjach, ale z drugiej strony, wiesz, ninja nie ma ciała. Uch, ty masz. <laughs>
Mateusz, jak ty nie dojdziesz na komin, to nie chcesz mnie spotkać.
Już się boję. Muszę to zrobić.
Ja nie żartuję. Musisz.
Będzie rakieta i na komin.
Tak. A jak biceps, bo tam coś się naderwało?
Także lecimy. Miałem kontuzję właśnie, ale wróciłem do sportu, także nic nie boli, żadnego dyskomfortu nie ma i mogę dalej sobie trenować i tutaj się pokazywać dla was, także ja się jaram samym tym, że w ogóle mogę tu wystąpić, nie?
Okej. Ale jak się czujesz przed półfinałem ze swoim bicepsem?
Sami widzicie, że jest dobrze.
Jest dobrze, ja widzę z bliska, jest bardzo dobrze.
<laughs> Ha.
Pamiętaj, co powiedziałam. Będzie lanie, jak tego nie zrobisz. Oj, będzie.
A na starcie Mateusz Karbowy, dwukrotny finalista Ninja Warrior Polska.
Jestem zły po poprzednim torze, że do wody wpadłem, więc teraz nie mogę dać, e, dać siary, nie muszę to zrobić. Tutaj muszę naprawdę dopiąć tą rękę i więcej walki włożyć. Odpalamy rakietę, ja już jestem w finale.
Patrz, a on zdeterminowany jest na to, aby przede wszystkim pobić czas Wojtka Wojtyszyna, ale też zrobić to w takim czasie, który pozwoli spokojnie czekać na to, co zrobią kolejni zawodnicy i zawodniczka.
Wątpienia Mateusz będzie chciał tutaj e, ustalić warunki, na których będzie toczyła się walka na e, torze półfinałowym w tym odcinku naszej siódmej serii.
No, nie skończył toru eliminacyjnego, co na pewno dla Mateusza i też chyba dla wielu kibiców było niespodzianką.
Jest!
Ale kończy przeszkodę numer dwa Małpi Gaj.
Tor Ninja Warrior jest bezlitosny, ale daje właśnie pewne furtki. Można się wykąpać i walczyć dalej i dalej marzyć o zdobyciu góry Midoriyama.
No to jedziemy. sto osiemdziesiąt jeden centymetrów, osiemdziesiąt dwa kilogramy. To jest kawałek masy mięśniowej.
Dawaj, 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 dawaj. Jak to zrobisz, upiekę ci ciastko. Dawaj.
Zobacz, zobacz, co wyrabia tutaj Mateusz Karbowy.
Jest szybki. Chyba nie popełni teraz błędu, który popełni na torze eliminacyjnym i wygląda naprawdę bardzo świeżo, zważywszy na to, że ma już sześć przeszkód, a przepraszam, pięć przeszkód toru eliminacyjnego.
Co to było?
Jak to się wydarzyło? Mateusz Karbowy jednak odpada od tej drugiej kości.
No oczywiście, jest daleko, ale może to nie wystarczyć.
Jestem w szoku. Ja bym się bał na ich miejscu, nie wiem, co on zrobił.
Ślisko było.
No ja mam wrażenie, że troszkę rzeźby zrobił Mateusz Karbowy i za każdym razem chce e, to zmoczone ciało pokazać, bo wtedy ekspozycja mięśniowa jest dużo większa.
Na pewno chciał to zrobić. <laughs>
No po prostu łapa się wyśliznęła. Ale było fajnie.
Zobacz, to już był ten swing i skok na bezpieczną platformę. Jeśli w tym momencie by to zrobił,
Mhm. Mógł to zrobić.
Mógł.
Mógł.
Eee, utukę! Co to było?
Łapki się wyśliznęły, no znowu się spociły mi, no.
Ale dawaj te łapy. A, a ty, a ty. Co?
Pocą się i się wyśliznęły. Ale i tak było fajnie.
Nie.
Pompa jest, trening wleciał, także...
<laughs> Jesteś kozakiem. No dobra, jeszcze zobaczymy, co się wydarzy, tak?
No zobaczymy, no ja kibicuję wszystkim.
Zobaczymy. Dobra, wybaczam ci, to by się nie da nie wybaczyć. Daj spokój.
Ja, Marcin Rosochacki.
No!
Oj, co tu się dzieje? Jeszcze jedno przełożenie. Nie, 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 ależ historia!
Nie, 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 nie!
No i co teraz myśli sobie Mateusz Karbowy?
Eee. Ale ty masz nuksa.
Ja mam farta po prostu w życiu.
Ja.
Muszę teraz...
Mateusz Karbowy będzie w wielkim finale kosztem Rosochackiego, którego już namaściliśmy na finalistę.
Ależ dramaturgia tego półfinału, tak niespodziewanie.
No masz fuksa.
Mam farta po prostu w życiu i teraz muszę jakby... Dostałem szansę, więc muszę ją wykorzystać, tak?
Właśnie.
Obiecuję, będzie lepiej już teraz, będzie lepiej.
No. No, wszyscy słyszeli? No.
Po takich emocjach, które tu przeżywaliśmy, tabela wyników jest tylko wykazem uzyskanych czasów, a nie spisem wygranych i przegranych.
Kim jesteś?
Ja?
Jesteś zwycięzcą.
Tak jest.
Marcina i Mateusza dzielił jeden obrót kości i prawie dziesięć sekund na korzyść tego drugiego. Marcinie, brawa dla ciebie, niezwykła forma. Pozostałym gratulujemy finału.
A na starcie Mateusz Karbowy. Haha, o nie, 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 Mateusz. Zdejmuj to szybciutko.
A jednak to zrobił. Mówił mi, że założy okulary do pływania w razie czego.
Może zgubił coś w jednym z naszych e, basenów Mateusz Karbowy.
Ale nie nurkuj, absolutnie.
cztery minuty trzydzieści sekund. Mateusz Karbowy pokonuje drugą przeszkodę. No i zobaczymy, czy z deską sobie poradzi. Wejście po desce, taka jest nazwa tej przeszkody.
A.
No tu już trzeba e, polepszyć widoczność.
No ale to lecimy! Tak jest! Ło! Tak naprawdę niekoniecznie musiał łapać drążek chyba nawet. Tak mocno poszedł z tej deski, też pokazując technikę przejścia.
Tak, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt jeden centymetrów wzrostu Mateusza Karbowego.
Czas na sprężyny.
O, teraz już będzie ciężka praca rąk.
Mateusz jest w tej grupie zawodników i zawodniczek, którzy nie kończyli toru półfinałowego, ale byli na tyle daleko, że awansowali do finału.
No, męcząca jest ta przeszkoda. Tutaj trzeba cały czas poprawiać ten swing, wykonywać. No i ta zła wiadomość jest taka, że kolejna przeszkoda jest bardzo podobna.
Tak, tak. Kolejna będzie tyrać niesamowicie górne partie ciała, ręce przede wszystkim, ale też technika. Nie, mów Mateusz.
Nie, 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 nie. Żadnego basenu.
Ale jeszcze naprawdę długa droga, by zaliczyć tor e, numer jeden wielkiego finału.
No, o panie!
Nie!
No i czepek się przydał. Za mocno strzelił z tej procy Mateusz Karbowy.
Nowa przeszkoda. Nie robiłem tego jeszcze. Tak się trzeba tam wyczuć, żeby trafić jednak z dwóch stron tym drążkiem. Kurczę, miałem siłę, ja czułem, że mam wytrzymałość, ale zabrało tej techniki. Trudna przeszkoda. Ale wracamy za rok i walczymy dalej, nie ma się poddawać, kurde. Lecimy z tym.
No to już po tych pierwszych przejściach widzimy demona na torze.
Tak, tak.
No tu trzeba trafiać.
Ale podob-, bardzo podoba mi się e, analiza, tak bardzo rzeczowa analiza tego, co się wydarzyło na torze przez samego zawodnika. Zabrakło techniki, nie trenowałem tej przeszkody, uczciwie wyłożył sprawę i na pewno teraz Mateusz Karbowy będzie budził się i od razu skakiwał z drążkiem na kolejne szczeble naszej procy.
Tak, będzie wstawiał. Wstawał z procą będzie.
Dobra.
Tata dumny?
Tak, tak, jestem dumny, że w ogóle wystąpił i że doszedł tutaj aż tak daleko, nie?
Trzeci raz już jest w finale, ale trzeba paluszkiem tutaj.
Tak, tak. No, no, właśnie.
Trzeba, trzeba troszeczkę go do roboty zmusić.
Muszę kraula potrenować jeszcze, troszkę innych technik. A tak szczerze zupełnie, nie czułem się jakoś tam zmęczony wytrzymałościowo, nie miałem takiej pompy wielkiej, tylko tu już technika yy, zawadziła, bo trzeba naprawdę trafić idealnie dwie strony tym drążkiem. Nie robiłem tego jeszcze nigdy, ale wiem już, co muszę trenować, żeby za rok wrócić i rozwalić, bo ja tu wracam co roku i będę tu wracał, aż nie wygram tego programu!
A ja cię za zapraszam! Tak jest! Mój drogi, ja może...
Trzeba, nie można się poddawać!
Ale po co te okulary, ten czepek? Może, wiesz, siła przyciągania, no i wywróżyłeś.
To był taki humor, humorystyczny akcent.
Ha, ha, ha.
<laughs>
Ha, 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 boki zrywać.
Ale się wykąpałem, fajnie było. Już nie muszę myć, także... <laughs>
No właśnie chciałam zauważyć, że jest fryzurka klasa, nie zepsuła się.
A? No bo czepek właśnie tutaj zadziałał, nie?
To słuchaj, mamy, mam taki pomysł.
Po to był.
Następnym razem przebierz się za ninja, dobra?
Dobra, za rok wraca jako ninja, obiecuję.
Umówieni?
Umówieni. Oby... Na paluszka!
Na paluszka, ty już mi nie takie rzeczy na paluszka obiecywałeś.
Na paluszka, obietnica. Dobra, i wygrywam wtedy.
No, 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 tak, tak, tak. Będzie lanie na backstage'u. No.